Uwaga! Materiały zawierają elementy nagości ukazywane wyłącznie w celach edukacyjnych. Treści dedykowane są osobom przygotowującym się do egzaminu praktycznego technika masażysty. Wszystkie osoby przedstawione na nagraniach są pełnoletnie i wyraziły zgodę na publikację ich wizerunku. Dzień dobry. Czy na tegorocznym egzaminie państwowym ponownie pojawi się masaż tensegracyjny? Nie wiem, ale i tak zapraszam na odcinek. Wiem, że masaż tensegracyjny wzbudza wiele emocji i pewnie pod tym filmikiem też będzie kilka komentarzy, a więc chciałbym trochę uprzedzić wypadki i omówić kilka kwestii. Po pierwsze, masaż tensegracyjny w wersji gabinetowej, a egzaminacyjnej na pewno będzie się różnił. Zresztą tak jak każdy masaż. Dlatego celem tego filmiku jest pokazanie według mnie najprostszego schematu, jak zdobyć maksymalną liczbę punktów. To, co będę pokazywał, opieram na poprzednich egzaminach, karcie oceny egzaminatora, książce samych autorów czy materiałach, które możemy znaleźć od Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Po drugie, wiem, że dla wielu z Was wydaje się masaż ten przekombinowany, dziwny, trudny, może czasem niezrozumiały. Natomiast uwierzcie mi, że masaż tensegracyjny naprawdę ma sens. Faktem jest, że wymuszona pozycja na boku do układu chociażby pierwszego czy czwartego faktycznie jest problematyczna, szczególnie jeśli pacjent jest trochę większych gabarytów, ponieważ rodzi się pytanie, jak zmieścić kształtki pacjenta i jeszcze ułożyć go bezpiecznie. Nie wiem, czemu OKE póki co uparło się na tą pozycję, ale ponieważ OKE chce pozycję na boku, również będę pokazywał w filmiku pozycję boczną, natomiast pamiętajcie, że sami autorzy mówią jeszcze, że prawidłowa może być pozycja leżenia przodem czy leżenia tyłem. Po trzecie, uważam, że zasada tensegregacji i łańcuchy omówione w książce chociażby autorów są naprawdę świetnym drogowskazem do diagnostyki, a więc korzystajcie z niej nie tylko w trakcie egzaminu. Myślę, że tyle na razie wystarczy. Działajmy się do roboty. Treść zadania egzaminacyjnego brzmi, cytuję. Przeprowadź ocenę palpacyjną stanu napięcia tkanek w obrębie całego układu mięśnia najszerszego grzbietu po stronie prawej, a następnie wykonaj masaż tensegracyjny zgodnie ze skierowaniem na zabieg masażu zamieszczonym w arkuszu. Zabieg wykonaj na pacjencie, który przyjął pozycję leżenia na lewym boku. Do przygotowania stanowiska standardowo potrzebne będą nam ręczniki papierowe, płyn do dezynfekcji powierzchni, płyn do dezynfekcji dłoni, środek poślizgowy, ręczniki i podkład jednorazowy. Kto zorientował się, że o czymś zapomniałem? Oczywiście mowa o dwóch kształtkach w kształcie trapezu do masażu tensegracyjnego na boku oraz, jeśli nie mamy możliwości uniesienia zagłówka, to jeszcze jedna kształtka pod głowę naszego pacjenta. I zwróćcie uwagę, że potrzebujemy dość dużej ilości ręczników, nawet do 5, tak aby okryć stół, kształtki oraz odpowiednio naszego pacjenta.
Ale zanim przyjdzie do Ciebie Twój partner do masażu, pamiętaj podnieść rękę. Zanim zaczniemy przygotowywać pacjenta do zabiegu, zwróćmy uwagę jeszcze na skierowanie. Zauważ, że spalpować mamy cały układ mięśnia najszerszego grzbietu po stronie prawej, natomiast na skierowaniu mamy doprecyzowane, że zabieg mamy wykonać w obrębie najszerszego grzbietu po stronie prawej oraz kończyny górnej prawej. Stąd istnieje pewien dylemat, ponieważ do samego zabiegu kończyna dolna prawa powinna być przykryta, ponieważ na niej zabiegu nie mamy wykonać. Natomiast spalpować mamy cały układ, a więc również kończynę dolną. I tutaj z pomocą przychodzi nam karta egzaminatora, której my niestety w trakcie egzaminu nie widzimy. Ale zauważmy, co mówi. Przygotowanie pacjenta oceniane jest dopiero po wypełnieniu przebiegu pierwszego, a przed przebiegiem drugim. Co to znaczy? Że egzaminator przygotowanie pacjenta, więc jego okrycie będzie oceniał dopiero po wykonaniu diagnostyki. Stąd mamy dwie możliwości wykonania tego. Po pierwsze, albo pierwsza opcja, przygotowujemy pacjenta standardowo, a więc mamy odsłonięty grzbiet po stronie prawej i kończynę górną prawą. Zgłaszamy przygotowanie pacjenta do diagnostyki. Badamy palpacyjnie kończynę górną, najszerszy grzbietu, następnie odsłaniamy kończynę dolną prawą, palpujemy ją, a później znowu ją przysłaniamy. Ewentualnie możemy mieć pacjenta nieprzykrytego w obrębie kończyny dolnej prawej, spalpować cały układ i dopiero okryć ją ręcznikiem, który do tej pory leżał na stoliku zabiegowym. Którą opcję wybrać i która opcja będzie bardziej intuicyjna? Nie wiem. Tutaj musicie podjąć decyzję już samodzielnie. Za diagnostykę, a więc badanie palpacyjne, możesz otrzymać aż 4 punkty. Zrób więc to dokładnie i nie śpiesz się. Pamiętaj, że powinniśmy spalpować cały układ, a więc wszystkie jego elementy, natomiast szczególnie będzie zwrócona uwaga na 4 punkty. Boczną powierzchnię kości piętowej, talerz biodrowy, wyrostki kolczyste, konkretnie chodzi im o TH5, TH6, TH7 oraz kość grochowatą, a więc okolice nadgarstka. Palpację na filmiku przyspieszamy dwukrotnie. Zaczynamy od troczka górnego mięśni strzałkowych i przegrody międzymięśniowej tylnej podudzia. Następnie okolice kłykcia bocznego kości piszczelowej, a następnie samo pasmo biodrowo-piszczelowe. A więc po napinaczu powięzi szerokiej idziemy do kolca biodrowego przedniego górnego, następnie możemy się cofnąć i ponownie po napinaczu powięzi szerokiej idziemy do mięśnia pośladkowego wielkiego.
Następnie powięź piersiowo-lędźwiowa wraz z talerzem biodrowym, a właściwie grzebieniem, wyrostki kolczyste do TH6, a następnie guzek mniejszy kości ramiennej i przegroda międzymięśniowa przyśrodkowa ramienia. Następnie mięśnie przedramienia przyczepiające się na nadkłykciu przyśrodkowym kości ramiennej oraz na końcu mięśnie kłębu i kłębika. Ponieważ mięsień najszerszy grzbietu masujemy na końcu, a kończyną dolną podczas masażu się nie zajmujemy, a więc schemat wykonania zabiegu powinien wyglądać. Okolice mięśni kłębu i kłębika, następnie przedramię, później ramię, a właściwie przegroda międzymięśniowa przyśrodkowa ramienia, a na końcu mięsień najszerszy grzbietu.
Jeśli posprzątałeś stanowisko i jesteś pewien, że nic nie pozostało ani na stole, ani na stoliczku zabiegowym, ostatni raz możesz podnieść rękę. Wtedy egzaminator Ci podziękuje i będziesz mógł wrócić do stolika, dokończyć wypełniać kartę pacjenta i zadania pod kartą. Mam nadzieję, że masaż tensegracyjny, a przynajmniej układ pierwszy, nie będzie już dla Ciebie powodem do stresu. Pamiętaj tylko, żeby zabrać dużo ręczników, nie pomylić strony lewej z prawą. Tutaj pozdrawiam wszystkie grupy Technika Masażysty, które prowadzę. Dokładnie czytać polecenia, a przede wszystkim postarać się walczyć z emocjami i nie stresować. Na tym etapie będzie liczyło się to, co wypracowałeś i niepotrzebny stres na pewno Ci nie pomoże. Ja tymczasem dzisiaj się z Tobą żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale.